No w ogóle się ubrała tak jak ty, Tosiu, czy tak jak Hania i Aleksa? Nie wiem tego. No właśnie. Pani? <laughs> Ale słodziaki. Nie no, ale są pary do tańczenia. <clears throat> Mm. Hi, hi, hi. To mamy pary do tańczenia. Dobra, ja będę z Hanią. No tak, ale gdyby dziewczyny były z dziewczynami, a tata z mamą, to ja bym został sam. A wiesz, że kiedy byliśmy u, te, u tego Mikołaja, we, odcinek versus, y, no, <clears throat> no to świetnie, no to już zaczniemy. No ale czekamy na Faustynę. No tutaj już jest Faustyna. Jak ty się ubrałaś? Co to ma znaczyć? No, normalnie się ubrałam. Faustyna, mieliśmy się ubrać w sukienki świecące. No właśnie. A nie w jakieś, jakieś topy, jakieś... Jak ty się ubrałaś? No normalnie się ubrałam, no. Dzie- Dziecię mój. Dobra, chociaż, że masz okulary rok dwa tysiące dwudziesty. Dobra. No to poróbmy może coś. Idziemy odpalać fajerwerki już? No dobra, ja mam ochotę już odpalić. Mogę odpalić? Dobra, Faustyna, możesz. Czekajcie na mnie. Dobra, mamy cztery fajerwerki. O. Ej, czekajcie na mnie. Dobra, no to kto odpala? No tata i ty. A ja też bym chciał, ja jestem facetem. Tak, małym facetem. Jesteś środkowym dzieckiem, nie zapominaj. Mm. Dobra, tata, to odpalamy. No, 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 uważaj sobie nie odciąć ręki, nie odetnę sobie. To ty lepiej uważaj. O, dobra, poczekaj. No to czekamy. Uuu! Szczęśliwego nowego roku! Dobra, a później jeszcze zapalimy, no pewnie. E, może potańczymy albo e, zrobimy sobie zdjęcia. Kto, e, ja z mamusią sobie najpierw zrobimy. Tak, tak, tak. Parami zróbmy. A ty, Stasiu, dołącz, dołącz do jakiejś pary. No właśnie, dołączysz. <laughs> Dzieci, odsuńcie się, robimy zdjęcie z tatą. Ojoj, jak to wygląda. Ej, ale... Ej, bo tam jest piwo. Ej, dosłownie zapomniałam o tym. Dobra, w ogóle te ozdóbki świąteczne to tam na razie rzucamy. To dam do salonu. Ej, bo jest tutaj ta odliczarka. A mogę ją sprawdzić? No kochanie, włączam sobie jak chcesz. No dobra, a o co chodzi? Że kiedy będzie dwudziesta trzecia, ym, pięćdziesiąt, znaczy czterdzieści dziewięć, to włączymy to sobie i będziemy odliczać do północy. Uuu, ale fajne. I zrobimy tak. Szczęśliwe. A z kim ja robię zdjęcie? M- możesz sam, kochanie. A to ja sam. Zrobię takie uuu, odejść. Mogę z tobą jak chcesz. No dobra. To może ja zrobię taką też. Ja zrobię może taką. No dobra. Ale fajnie. Dobrze, m- możemy zatańczyć, a wy może... Ja z mamą zatańczymy, a wy sobie pijcie te, no te wasze, te wasze noty picia. No dobra, Faustyna, Tosia, chcecie? Na, nalejemy wam. No dobra. A my, a my będziemy robić parkiet. Jaki chcecie? No ten taki... No ten, ten, ten różowy, ten, no może być. Dla mnie może być ten różowy, dla mnie też. Mm. Dawaj to. Mm, dobra, proszę zatańczyć nam. Dobra, z muzyczkę z... A chcecie, żeby było jeszcze bardziej fajnie? No to jak może być jeszcze bardziej fajnie? No zobaczcie. Nani, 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 na. Och, aż mi się kręci w głowie. Nie, ja usiądę. O, no co robisz? Przecież jest idealnie. Właśnie mogę wam pos- mogę pośpiewać. Może odpalamy na wszyscy petardy. Nie, petardy? No te takie. Dobra. Faustyna. A no co? A, nie umiem puścić. Dobra, to nie, to nie. Och, ja się też trochę zmęczyłam. No ja mogę odpalić, jak już się tak muszę. Dobra, bie- niech każdy wie- weźmie do łapki. Tata, no, chcesz z nami odpalać? Tak. Ej, ale ile później będzie mogę? Mogę wam coś zaśpiewać do tego mikrofonu. Proszę usiąść, ja będę B J-em. Up the I'm gonna ride away. Go, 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 go. Rebel so funny. Rar. Rar. Dobra.
tysiąc dziewięćset osiemnaście. Ej, ty miałaś chyba... Dobra. No, wiecie, że każdy może tańczyć? Co? To ja też tańczę. <laughs> Uuu. No, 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 no. Ej, ja też zatańczę. Z szampanem? No tak, a jak inaczej? Dobra, ja tańczę wolnego. Ale fajnie. Ja, ja może zatańczę to. <laughs> Dobra, tańczcie, ja będę D J-ować. Dobra, odliczanie do... Odliczanie do piosenki. No to odliczaj. Trzy, dwa, jeden. I was alright. I'm dumb double day, alright, cover double double day, double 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 d, alright, don't night, domino sunny, zero, zero, tysiąc dziewięć, tysiąc, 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 I was in me, mano, mano, me, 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 mano, mano, me, mano, mano, me. Dobra, już. Ja może z wami też potańczę. Nie, po tym co wy tu robicie, to ja wolę po swojemu dotańczyć. A jak niby? No proszę patrzeć, drodzy państwo. Uhuhu. No i lepiej tańczę. Widzicie? O, mój telefon, co on tu robi? Rodzinko, chodźcie na selfie. No, no Faustyn, no dobra, ym, ja z przodu, wy, wy oczywiście z tyłu. Chodźcie, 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 chodźcie. Na tej wielkiej tapecie, o tak. Ustawię sobie na tapetę może. Jak fajnie wygląda. A wiesz, że te ciuchy możesz założyć jeszcze nie raz jeszcze? E, nie, bo sobie będą już do wyrzucenia. Ja uważam, że nie powinnaś wyrzucać od razu wszystkich ciuchów, jakie kupisz. Przecież nie wszystkie. Dobra. Pyk. Wy się ustawcie tam. Tak, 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 tak. A ja stanę sobie o tutaj, tak. Czekajcie. Ej, a my? No, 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 my, no, no my też. No dobra, ja mogę iść tutaj. Dobra, robimy sobie foteczkę. Ale fajne. <laughs> Dobra, teraz może napiszmy dla wszystkich życzenia. Nie no, ja bym zaczęła od tradycji. Dobra, niech każdy powie swoje tradycje. No my w lesie mieliśmy takie tradycje, że, że, że znajdywaliśmy li, jakby takie śmieci, no to dmuchiwaliśmy je i przybijaliśmy. A, to balony bardziej takie. No, więc najpierw możemy naszą tradycję. Mhm. Mhm.
Świetna ta wasza tradycja, powiem wam. No, ale jeszcze nawet nie zaczęliśmy. Dobra, każdy musi mieć po jeden, dwa balony, co najmniej. No dobrze, to ja wezmę. A trzeba dmuchać? Nie, to maszyna dmucha. Dobra, kto chce fioletowego? No ja. Kto chce żółtego? Ja. Ja lubię żółty. Kto o tym nie? Mm. Faustyna, chodź tu na chwilę. No co? No co? Jesteś znawcą od miłości? Nie. Dobra, to zawołuję Hanię. Hania! Co? No bo ja się zakochałam w Aleksji. Przecież to twoja siostra, ale nie biologiczna. Jest przyszywana, czyli jest, nasz, jest naszą tym bardziej rodziną. No tak, jest naszą rodziną. No ale proszę, pozwólcie mi. No dobra, możesz jej wręczyć balon. No dobra. No to wręczę balon. Ej, Aleksa, no? No co tam? Fajnie jestem od ciebie, misiu. Przecież ty nosisz się... Masz. O, dzięki. Ale fajny balonik. Żółty, tak jak moje włosy. No, dobra. Kto chce czerwonego? No ja mówię, ale ty już dostałeś. No ale oddałem. O, jaki hojny. Nasz synek jest... Uch. Ja wezmę może ten jasny. A... No jeju, te kwiaty. Ale te kwiaty się przydadzą do następnej tradycji, naszej tradycji. Dobra, no to przebijamy i będziemy musieli powiedzieć, czego życzymy. Dobra, najpierw, yy, najpierw ja. Ja wam wszystkim życzę yy, dużo yy, dzieciom rzuc, yy, ży, życzę bardzo dużo szóstek dla dzieci, pieniędzy, yy, najmniej chorób, szczęścia i, i, i podatków. Dobra, teraz ja. Ja wam życzę dużo zdrowia, dużo alimentów. Co? Znaczy tych wypłat i, bar- i, bardzo, i bardzo dużo nauki dla dzieci, a dla dorosłych bardzo dużo, bardzo dużo y, przyjaciół i wszystkich. Teraz ja. Ja wam życzę radości i szczęścia. Ja wam życzę, żebyście każdy miał miłość. O, ja na pewno będę miał. Ja, ja życzę głównie też Aleksy, żeby znalazła idealnego chłopaka dla siebie. Ja mam dla niej idealnego kandydata, a dla wszystkich dużo radości, szczęścia, pomyślunku.
Dobra, teraz ja życzę wam wszystkim radości, przede wszystkim zdrowia, no i żebyście mieli szóstki i piątki w szkole. Ja życzę to samo, co mamusia. Dobra, teraz jakby oddzielimy się opłatkiem, tylko dzielimy się wzajemnościami. Ja mówię do wszystkich nawzajem. Dobra. Każdy się wymienia karteczkami, a później zobaczymy, do kogo karteczki dojdą. Ja mam z Steve'em, a ja mam z rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim. Ale nie dla wszystkich starczy. Musimy skupić następną. Dobra, nieważne. Mogą być na balonów napisane. No dobra. A czyja to tradycja? No też nasza. Ojej, jaka nudna. Dobra. Nawzajem. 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 Wszystkiego radości i wszystkiego, co możliwe. Dziękuję. Nawzajem. Ej, czy każdy tutaj mówi nawzajem? Nie, tylko ja powiedziałam tacie. Ej, dobra, po prostu to jest najłatwiejsze. Mamy teraz bałagan, dzieciaki. No dobrze, do tego będą potrzebne te takie... Mm, do, do tego potrzebna jakaś szklana rzecz. Na przykład okno. Tak, okno potrzebne. Albo coś szklanego. Coś szklanego. Dajcie najlepiej butelkę. Mm, ta jest jeszcze pełna. Y, możemy dać szklanki. Szklanki? No, no, no nie. Dobra, to wykonamy inny sposób. Y, mamy liście, no. I trzeba... Mm, mm, i, i, trzeba, I trzeba wziąć rzecz do ręki. Trzeba mm, jakby ją przyłożyć tak do buzi, żeby ona tak zakryła i powiedzieć swoje największe życzenia, wsadzić do kwiatka. I wtedy się dzieje magia i w tym roku to się spełnia. Ale już tej rzeczy nie można wyjąć. Mm.
A co jeśli się dotknie? No to wtedy życzenie tej osoby, która to zrobiła, minie. Można to przenieść tylko jedynie z tym kwiatem. O tak. I, ta, i te rzeczy trzeba zatrzymać na wiecznie. Do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego? No. A wiecie, że jest teoria, która już, która już za godzinę nie będzie działać? Jak? Już godzina minęła? No. Dobra, te, teraz nasza tradycja. Stasiu ją zna, bo to jest nasze biologiczne dziecko, to oczywiście mu powiedzieliśmy, czemu nie. No to dam, dam, dam. Rzuty monety. A, a, ale przecież żółtą każdy ma. Ale wiecie, jakie są? Że się życzy jakiejś osobie, jakiejś osobie, która jakby jest dla was najważniejsza w życiu. I albo może być kilka i mówicie, co byście chcieli jej dać. My nie bierzemy, my dajemy w naszej. No. Dobra, no to, to, to ale każdy z jednej monety korzysta. Ja bym chciał dać moim dzieciom dużo radości, szóstek i zdrowia i mojej wspaniałej narzeczonej pełno radości, pieniędzy i, i oczywiście zdrowia i, i, i różne takie, żeby nie musiała iść pracować i żeby była wyspana i zdrowa. Ja życzę moim dzieciom, żeby były zawsze szczęśliwe, szóstki, piątki, żeby nie było bójek w szkole, a mojemu mężowi bardzo dużo radości i szczęścia. Życzę, życz, życzę mamie i tacie, żeby mieli dużo zdrowia i pieniędzy. Życzę Aleksie, żeby znalazła idealnego chłopaka, czyli mnie. Hmm, życzę Hani, życzę Hani, żeby była najwspanialsza na świecie. Hmm, życzę Faustynie, żeby jeszcze robiła takie fajne pomysły z ciuchami. Życzę Tosi, żeby była, żeby miała takie kreacje jak ja. Życzę Aleksie, żeby była szczęśliwa na zawsze. No dobra, i teraz ta moneta trzeba podrzucić i, i, trzeba, i trzeba ją umieścić w takim miejscu, w którym nie będzie mógł jej nigdy jakby zabrać, bo wtedy może zabrać, ale to w następnym roku dopiero, w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, a nie sześć. Wtedy to nie wypali. Yy, najlepiej schowam ją Mama, mama. Tutaj. Dobra, schowamy w takie miejsce, w którym nikt nie znajdzie. Dobra, a ja wymyśliłem swoją tradycję. No jaką? Oglądam jakiś film. Film w garniturach, w, w sukienkach? No to tak. No cóż. No dobra, obejrzymy jakiś. Może obejrzymy Fan Pies? Tak, Fan Pies. Fan Pies. Uwielbiam Fan Pies. A kto go nie lubi? Proszę pana, ale ja nic nie zrobiłem. Świetny był ten film. Ej, ludzie, zaraz z- za dziesięć sekund, za kilka sekund jest nowy rok. No to dawajcie, na to czekamy. No, za minutę będzie nowy rok. No to idziemy na dwór, idziemy na dwór. Po co na dwór w tą zi- zimnicę? Że tam każdy pozamarza. Nie, wykorzystam moje moce. A nogi mnie bolą. Od czego? Od siedzenia. I siedzisz? Mhm. Jeju, powinnaś postać w takim momencie. Dobra, idziemy, idziemy szybko. Szybko, Faustyna, idź. Dobra, ale mogę wziąć jedną petardę? Tak, bierz. Dobra, odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i... Szczęśliwego nowego roku! I to na tyle w dzisiejszym odcineczku. Zostawcie suba i lajka. No i pa, pa, pa.